Temat stojącej pod znakiem zapytania przyszłości szkoły w Lubiejewie był jednym z najważniejszych punktów zwołanej 28 lutego 20. sesji Rady Powiatu. Już od pewnego czasu niepewny los zespołu szkół w Lubiejewie budził troskę zarówno wśród dyrekcji, nauczycieli i rodziców uczącej się tam młodzieży, jak i zarządu powiatu, który jest organem prowadzącym dla tej i czterech pozostałych szkół średnich działających na terenie powiatu ostrowskiego. Jeszcze jesienią ubiegłego roku w Lubiejewie właśnie odbyła się sesja poświęcona przyszłości tej szkoły. Starosta Zbigniew Kamiński został wówczas upoważniony do przeprowadzenia rozmów w sprawie przekazania placówki pod zarządzanie Ministerstwu Rolnictwa. W tej sprawie wypowiedziała się również Rada Pedagogiczna szkoły. Nie wszyscy nauczyciele byli przekonani co do słuszności tej decyzji, jednak zdecydowana większość opowiedziała się za przekazaniem szkoły. Ostatecznie minister rolnictwa zgodził się na przyjęcie Lubiejewa, ale tylko szkół o profilu rolniczym. Pozostałe, czyli technikum, liceum i zasadnicza szkoła zawodowa, staną się z dniem 1 września bieżącego roku oddziałami zespołu szkół nr 1. Na pierwszy rzut oka, zwłaszcza dla tych, którzy nie znają szczegółów tych przekształceń, wszystko zostanie na razie po staremu. Młodzież nadal będzie przyjeżdżać na zajęcia do Lubiejewa i nadal będzie korzystać z istniejącej tam bazy. Pozostanie również ta sama kadra nauczycieli. Z tą tylko różnicą, że dla uczniów szkół nierolniczych dyrektorem będzie Grzegorz Jasionowski, dyrektor Rubinka, a nie jak dotąd Tadeusz Budzisz. I to zespół szkół numer 1 będzie figurował na świadectwach tych uczniów. Szkołami rolniczymi będzie natomiast zarządzał dyrektor Budzisz, którego podczas sesji zapytaliśmy o wrażenia i o to, jaką przyszłość wróży szkole. Nie ukrywał, że radości towarzyszy jednak pewien niepokój.
Ale mamy nadzieję, że w ostatecznym efekcie będą to zmiany bardzo korzystne, przyczynią się do podniesienia poziomu nauczania, do rozwoju bazy w Lubiejewie, generalnie rzecz biorąc do rozwoju poziomu szkolnictwa w całym powiecie ostrowskim.
Zgodę na przekazanie szkoły Ministerstwu Rolnictwa wyrazili również radni. 17 głosowało za, dwoje wstrzymało się od głosu. Z takiego podejścia do sprawy zadowolona była również opozycja. Radny Jerzy Bauer podziękował staroście i zarządowi za włączenie projektu tej uchwały pod obrady sesji.
Sądzę, że w powiecie ostrowskim, w którym ponad 50 tysięcy ludzi mieszka na wsi, szkoła rolnicza z dużymi tradycjami jest jak najbardziej potrzebna. To jest otwarcie nowego rozdziału w historii tej szkoły.
To rzeczywiście nowy rozdział w dziejach szkoły, która była już wcześniej zarządzana przez Ministerstwo Rolnictwa. Powróciła więc w pewnym sensie do źródeł.
Przez te 7 lat funkcjonowaliśmy pod powiatem. Było nam bardzo dobrze, ale mamy nadzieję, że tradycyjnie, jak było wcześniej, jako że Ministerstwo Rolnictwa z reguły posiada więcej środków finansowych, właśnie główny cel, tak jakby można powiedzieć, przeniesienia, przekształcenia jest to, że ministerstwo dysponuje większymi środkami i może zdecydowanie poprawić bazę dydaktyczną szkoły.